Czerwony. Dawaj. Idziemy. Na koszyczki, na koszyczki. Ale to są ładnie wyukładane zawsze w tej Biedronce te koszyczki, no. Myślałam, że to tulipan, no to jest... Jak to się nazywa? Lilia, no właśnie. Dobrze napisane. 7,99. Nie ma żadnych nowości na kwiatuszkach. Jedynie stokrotki wjechały. W różnych kolorach. A te stokrotki? Kwiat cięty 9,99. Goździk, stokrotka. Okej. Dobra, idziemy na koszyczki. Wrzos jeszcze bardzo ładny wjechał. No, zobaczcie. 7,99 tylko. Taki jaśniejszy albo taki ciemniejszy. Zobaczymy sobie go? Chodźcie, zobaczymy. Ten bardziej rozłożysty, nie? Okej. Ten chyba fajniejszy. Dobra, idziemy na koszyczki. Czy to jakieś militarne sprzęty typu plecak, czy to bardziej pod szkołę? Czarne, ewentualnie takie właśnie nakrapiane albo typowo zielone. To jest taki bardziej wojskowy, nie? Ile to ten plecak? A nie mam ceny. Czytnik naprzód. Trzykomorowy. Fajny, porządny. Okej. Może gdzieś tutaj jeszcze dopatrzę się jakiejś ceny. Nie wiem, a w ogóle tak, przywitaj się, babo. Witajcie. Jesteśmy w Biedronce na przeglądzie nowości, przegląd koszyczków. Macie chwilkę, patrzcie kawkę, działamy. I kochani, subskrybujemy. Lecimy po 50 tysięcy. Na 50 tysięcy szykuję coś ekstra, także teraz ładnie wciskamy przycisk subskrybuj z dzwoneczkiem, koniecznie, żeby dostać powiadomienia o każdym filmie. Jakiś obuw tutaj widzę, męski. Taka żółta podeszwa. Jakby przykucnął, to by nie zginął. W lesie by się rzucał w oko. Zobaczcie. <laughs> Okej. Ile te buty? 99 zł. O, jest cena plecaka, też 99. Militarny. Czyli dobrze, tu babo kminiłaś. Aha, jeszcze taki jest w ogóle. Zobaczcie. Okej. Dobra, tutaj jakieś zabawki. Zabawki nas nie interesują. Idziemy dalej na koszyczki, po jakieś konkrety, babo. Tutaj jeszcze artykuły szkolne. Jest jakaś promka? Nie, na szkole, jak widać, żadnej promki. Była ostatnio 4 plus 2. Tak, 4 plus 2. No także kto skorzystał, piszcie w komentarzu. No chyba, że tam z drugiej strony, także jeszcze przejdziemy, zobaczymy. Koszyczki tam, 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 czerwony prowadź, jedziemy. 299 zł. Aha, to jest to biurko, które ostatnio gdzieś tam wyczaiłam na metce, na cenie, ale nie widziałam, to zobaczcie, nie mogłam go znaleźć. To nawet niezłe to biurko, co?
Co prawda do góry nogami, ale jak sobie odwrócicie obraz, może ja go to jakoś odwrócę, to całkiem nieźle się prezentuje. Tu jest taka półeczka jeszcze do tego biurka. Tylko 299 zł. A tutaj też biurko jakieś 249. Jak to biurko wygląda? Tak. O, tutaj mamy podgląd na wymiary w ogóle. I jakieś informacje. A tutaj mamy jakieś wymiary tego. 16,5 kg waga, a wymiary? Oj, nie widzę tutaj wymiarów. Musiałabym to... A dobra, poczekajcie. Robimy myk, wypatrzycie, ja nie widzę. I kto wypatrzył, pisze wymiary w komentarzu, za co wielkie dzięki. Kochani, subskrybujemy. Subskrybujemy, lecimy po 50 tysięcy. Na 50 tysięcy szykuję coś ekstra, także no, wciskajcie ten przycisk subskrybuj, kto jeszcze nie subskrybuje, koniecznie z dzwoneczkiem, tak żeby nie pominąć żadnego przeglądu. A my czerwony nawracamy, idziemy dalej. O, tutaj jakieś szkolne shorty. A to jest w ogóle Harry Potter, tak? Nie, to... Tak, Harry Potter, no jak? Co to z tym Harry Potterem teraz? I w Pepco, i w Biedronce, no nie? Ale my chcemy Harry Pottera patrzeć. Dobra, nie, idziemy jakieś konkrety. Shorty, ale ja już chyba... Nie, to nie są te, które pokazywałam. Tak, to są jakieś nowości. Jest taki jaśniejszy jeans i ciemniejszy. O. Które ładniejsze? Ile te shorty? Nie mam ceny. Czytniki naprzód. Jakieś skarpety dziecięce. 17,99. Ale dobra, idziemy na jakieś konkrety. Chodźcie. Co to są jakieś... Aha, takie tablice. Ile to tablica? 19,99. Magnetyczna. Czyli taki planer, plan tygodnia. To cena niezła. Są jakieś... A, różne są te tablice, zobaczcie. Tu jest taka. O, i jeszcze taka. Także jest w czym wybierać. Dobra, więcej już nie podnoszę. Cóż tutaj mamy? Jakaś pościel. Tak, to jest dla dzieciaczków. Dla dzieciaczków. Pościel bawełniana 59,90, 160 na 200, dwie poduszki 70 na 80. Na chwilę tutaj to przełożę. Zobaczymy sobie taką zapakowaną. O, to jest taki wzór. No to całkiem, całkiem, nie? Tu jakiś lacz się zaplątał, ale te lacze pokazywałam ostatnio. Bardzo ładne zresztą. Możecie sobie wrócić do poprzedniego przeglądu. Widzę tutaj dużo Dużo rzeczy z poprzednich przeglądów jeszcze jest, także przegląd z Biedronki jeszcze aktualny. Co to jest? Też pościel. Tylko chyba mniejszy wymiar, no. Nie wiem, jaki to jest wymiar. Gdzie to jest wymiar? Nie widzę. Chyba, bo ślepa jesteś, no. Może tu podejrzę? No nie wiem. Serio? Dobra, to jest poszewka w ogóle. Jest tutaj. Jejku, jakie dziubdzioki. Poszewka 100 na 135 i poszewka 40 na 60. Widać? Widać. Idziemy dalej. Różne są te pościele. A nie, to jest to samo akurat. Ale tam jeszcze, o, zobaczcie, takie z samochodzikiem. Jakieś chodniczki. Wymiar 120 na 160. Dwa kolory, nie trzy. Jaśniejszy, szary, ciemniejszy i taki brąz. A cena tych chodniczków, dywany 79,90. Są dywany, babo, dywany. O, takie długie dywany. Jakieś buciki kapa tutaj ktoś otworzył z takim zielonym kolorkiem. Ile to? To są halówki. No dobra, 79,90. W jakich to jest rozmiarach? 37, 39. Aha, tylko 37. Od 37 do 39. Jak to? Dobra, było otwarte, to nie będę się z tym bawić. Zestawy na WF, zobaczcie, jakie fajne. Pojawiły się w Biedronce. 24,99. Ten jest dziewczęcy, ale są też chłopięce. No to petarda, nie? Bo nie trzeba nigdzie szukać, kompletować, tylko mamy. Wchodzimy do Biedronki, pyk, 24 zł i mamy. Co to jeszcze jest? Aha, to jeszcze jakieś dmuchańce. Ale dobra, bo tu widzę jakieś fajne ręczniki w ogóle. Co to za ręczniki? 50 na 90, 100% bawełna. W różnych kolorach. 34, 34,99. Jeszcze taki brązik. O. I czekajcie, już pokażę wam. Granat. Ładna? Dobra, odłóż, babą. Ładnie. Tu jakieś gumeczki, akcesoria 3,99. Zobaczcie. Jaki wybór. No, takie cieniutkie zwyklaczki. Cóż tutaj? Podkolanka dziecięce. Ale nie mam ceny, także czytniki naprzód. Rajstopki dziecięce. Jakie słodziaczki. Zobaczcie. Ładne, białe, różowe. Mhm. To tak na rozpoczęcie roku. Zobaczcie, pełna rozmiarówka. Tak wam tylko szybko przelecę. To jakie fajne. Zobaczcie. O ja, świetne. Byle te rajstopki.
I takie. Dużo białych. O, te białe takie z kropeczkami, z kokardeczkami. Mamy cenę? Nie mamy ceny. Czytnik i naprzód. Jeszcze piżamki damskie tutaj, jakieś 34,99, białe i różowe i czarne. O. To jest kieszonka? Nie, to jest po prostu taka atrapa. Mhm. O, tak wam zbliża. Ewentualnie biała. Jeszcze jest czarna, czekajcie. O. Pełna rozmiarówka. Czyli chyba tutaj jest do 2XL. 34,99. O, kolejna pościel. Zobaczcie, tutaj jaki lion. 100% bawełna. Jaki to jest wymiar? 160 na 200, 70 na 80. Jest też, to jest leniwiec? Chyba leniwiec. Jaki bucik w ogóle, zobaczcie. Jaki błysk, serio. <laughs> Petarda. 59,90. Takie i jeszcze takie. Ekstra. Dobra, idziemy dalej. Tutaj jakieś plażóweczki, hawirki w sensie. Namiot 79,90. A były po 59. Aha, bo to jest ten taki, wiecie, z tym takim, o, wejść. A, to jest taki podwójny w ogóle. O, to bardzo dobra cena. Podgląd na wymiary jak coś. Ciekawe, czy będzie jakaś promka, jakaś wyprzedaż letnia w Biedronce. Wiecie coś, piszcie. Tutaj jakieś narzuty na łóżko. Czekajcie, cena. Nie mam ceny narzuty. Nie mam. Nie, mam. 49 zł tylko. A jaki to jest wymiar? Już patrzymy. Kochani, subskrybujemy. Zbliżamy się do 50 tysięcy subskrypcji. Na 50 tysięcy subskrypcji szykuję coś ekstra. 140 na 200 wymiary tej narzuty. Także no, wciskamy teraz ładnie. Subskrybuj. Przycisk. Za co wielkie dzięki. I jeszcze coś takiego. Duży wybór. Ewentualnie na większe łóżko, czyli dla nas na przykład. Do sypialni 200 na 220. A to ile? 59,90, a ta dziecięca 49,90. Ale sam w ogóle zobaczcie, jaki wybór jest tych narzut. Bardzo duży. O, taka. I jeszcze coś takiego. Okej.
Jakieś ciapcie. Jakie ładne. Zobaczcie. A tu jaki pompon w ogóle, łopanie. Ile te ciapcie? 19,99. Ekstra. I jeszcze pan domu. No dobra. A pani domu też jest? Pani to pewnie z pomponem. <laughs> Jakiś lacz. Ja to znamy. Czyli one wróciły w ogóle. 39,99 takie klapeczki damskie. O, ale tu jest nowość, zobaczcie. Taka krateczka. Tak, nowość jak nic. Póki co nie widzę żadnej wyprzedaży, żadnej promocji w Biedronce, także dzisiaj jest wtorek, ale który dzisiaj jest? Coś po 20, ale nie wiem. 40 na 40, takie poszewki. Wtorek, nie wiem, 21, 22, no nie wiem, który. Przyjechałabym się rozłączyć, a nie chcę mi się już rozłączać. Zobaczcie, jakie męskie zestawy. 49,90 prezentowe. No i damskie tutaj, ale te damskie znamy. Chociaż to może być nowość. Tak, to jest nawet rozpakowane, zobaczcie. Bo ten znamy, okej. Idziemy dalej. Poszewki, ale wysyp poszewek, zobaczcie. Aha, to idealnie pod te pościele, które pokazywałam na początku i pod narzuty. Poszewki 11,99. Różne. O. Może tak przylecimy sobie, nie? Jest taki misiu. Bardzo przyjemny w dotyku. Papier Xero 14,99, 80, tak? 8, nie, 500 arkuszy, gdzie 80, babo. I plecaczki szkolne, ale to plecaczki szkolne to może nie. 129 zł albo 59. Jakieś takie pewnie zwyklaczki. O, pewnie tego typu. Dobra. Okej, to co? Ale fajne. No nie? Takie zestawy, ile one? 12,99, tak? No taka tutaj jest cena, jak nie to czytnik naprzód. Jeszcze mam jakieś skarpety. 19,99. Męskie, ile tu jest? 5 par. Zobaczcie, jaki wybór. Okej, idę dalej. W nadziei na jakieś promocje. Ale nie, tutaj szkoła i też żadnych. A dobra, a jednak jest. <laughs> Chodziła, chodziła, aż wychodziła. 3 plus 1 gratis. Kup 4 produkty promocyjne, a najtańsze otrzymasz gratis. Promocja obowiązuje limit dzienny 12 produktów. Max 3 gratisy i promocja obowiązuje, czekajcie, o, tu, od 21 do 23 sierpnia, czyli może być dzisiaj albo 21, albo 22, na pewno nie 23.
O, czyli jest promocja na artykuły szkolne. Artykuły plastyczne, akcesoria szkolne, piórniki, plecaki, lampki szkolne. Czyli jest, no babo, dobra. Fajnie. Tu jakieś książeczki. Dobrze, to może nie, idziemy dalej, co? Ale tutaj te porteczki znamy. Przypomnę tylko cena 19,99. Takie tanie? Zobaczcie. Tylko taki kolor jest. Tak, to takie pozostałości po ostatniej gazetce. A nawiasem mówiąc, zaraz zerknę, czy jest nowa gazetka. Jak nie, to sobie podejrzymy. Nie, tutaj w tym koszu wszystko znamy, także co? Kończę, co? Idziemy. A nie, jeszcze nie, bo babo, jakiś w ogóle fotel biurowy, zobaczcie. Podgląd na wymiary, chyba widać, nie muszę podawać. A cena tego fotela to 169 zł, krzesło obrotowe. O, to takie siateczkowe. Idealne do domu, biura, pokoju dziecięcego. Komoda 199 zł, taka o, do tych ikeowskich bardzo nawiązuje. Ewentualnie taki regał. O. Tam był podgląd na wymiary, a tu jest wymiar komody. I cena 199 zł, niezależnie czy komoda, czy regał. No, jeszcze jakieś chodniczki takie do pokoju dziecięcego. Zobaczcie, z takimi obrazkami. I jeszcze taki, o, jakie to są wymiary? 29 zł, 80 na 100. Taki chodniczek. Dywanik, dywanik dziecięcy. Podgumowany. Dobra, idę. Także co, jak będzie gazetka, to się łączymy, a jak nie, to się nie łączymy. Czerwone, idziemy. Dobra, bierzemy jeszcze gazetkę, bo widzę, że jest nowość. Od 21, o, mamy datę. 21 był w poniedziałek, dzisiaj jest wtorek, czyli ja jestem 22. Już sobie patrzymy, co w tej gazetce jest, co? Także jeszcze tam na chwileczkę się połączymy. Już w samochodzie, już sobie patrzymy. Gazetkę. Gotowi na survival. Pewnie, że gotowi. Plecaki były. Tutaj bielizna. Postaw na wygodę. Damska, męska. Jak coś, to sobie zastopujecie. Ok? Piżamki, wszystko było. Nie było tych leginsów. Buciki. O, to mnie interesuje. Zobaczcie, jakie fajne szuflady. Zestaw 3 szuflad, 29,90, ale nie widziałam ich, także pewnie albo nie było, albo się tak szybko sprzedały. Regały, wszystko było. O, to jest to biurko. Widać? Z tym fotelem. Dziecięce było. To są te dywaniki. Mhm.
Zabawki, ale zabawki to książki, domowa biblioteczka i dla dzieciaczków. O, tych w ogóle dywaników, poduszek do wanny, mat, też tego nie widziałam, także chyba się rozeszły. A jak coś, to spotkamy w innej Biedronce. Zestaw pojemników, cała dyszka, zobaczcie. Jeszcze jakiś chodnik uniwersalny tutaj. No dobra, to sobie będziemy szukać w innej Biedronce. Nocnik i taborecik do wyboru. Dobra cena, niecałe 3 dyszki. Oj, to dużo rzeczy. Aha, bo to jest od 24, babo. Dobra, od 24. Dobra, to musimy sobie lecieć do Biedronki. Polecimy do Biedronki 24 i przejrzymy sobie tą ofertę. A póki co taki przedsmak w gazetce. Nie wiem, czy ja to dobrze kręcę, bo nic tu nie widzę. Trochę mnie tu słońce oślepia. No i dla panów jakieś narzędzia, jakaś wyprzedaż, słuchajcie, w ogóle się szykuje 30% taniej. Od 26 lipca do 20 lipca, do 27 sierpnia. Nie widziałam tej wyprzedaży. Może jest błąd w gazetce? No nie wiem. O, dobra, to wszystko, kończymy.
Kochani, subskrybujemy, lecimy po 50 tysięcy, zbliżamy się do 50 tysięcy. Na 50 tysięcy subskrypcji szykuję coś ekstra, także kto nie subskrybuje, wciskamy teraz przycisk subskrybuj, koniecznie z dzwoneczkiem. Wielkie dzięki, cześć!